Była sobie raz kropelka, taka mała, no niewielka. Bardzo chciała podróżować i świat cały rozpracować. Więc gdy deszczyk zaczął padać, to skoczyła do sąsiada, a że ziemia była blisko, to skoczyła na klepisko. Potem łąki, góry, wody, poznawała ich urody. Kiedy cały świat obiegła, to na łące sobie legła. Siadła na listeczku róży, by w słoneczku się zanurzyć. A gdy tak się zanurzała, powolutku parowała i do nieba poleciała, bo kropelką znów się stała. Do chmurki się przyłączyła, na klepisko znów wskoczyła. Autorem baśni jest Miłosz Indyka.